Dzień dobry moje drogie lwy, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam, słuchajcie, do czytania na sierpień. Osoby zainteresowane filmem dodatkowym, gdzie zajmujemy się miłością, dla bliźniaczych płomieni, dla singli, sprawdzamy przyczynę, jakby próbujemy dojść do sedna sprawy, jeśli chodzi o relacje trudne, tak to nazwijmy, jakoś tak delikatnie staram się to nazwać, to link do tego filmu znajdziecie w opisie poniżej. A teraz proszę, żebyście podzielili sobie sierpień na 4 części, równe bądź różne, jak sobie życzycie. Na każdą z tych części wyjmę i zinterpretuję dla Was karty pod różnym kątem. Zaczynamy, na co warto ważnego zwrócić uwagę w pierwszym tygodniu. Cesarz na szefa, na jakieś kwestie zawodowe, jakby objąć nad czymś pieczę, ponieważ mamy dużo stałości i pewności siebie, takiej prawdziwości, poczucia siły, więc też pamiętajmy, cesarz rządzi, dzieli sprawiedliwie. Okej, trzeba być może coś rozważyć, zaplanować coś długoterminowo, długofalowo. W każdym bądź razie zadbać o logikę, o strukturę. Jakie sprawy potoczą się po waszej myśli? Królowa buław to wy, szczególnie do pań to mówię. To znaczy, to jest energia buławowa, ognista. A no, moje drogie panie, wydaje mi się, że macie w sobie super magnetyzm, sporo seksapilu, takie bardzo fajne, pozytywne nastawienie do życia, do ludzi, co wzmacnia w was jakiegoś rodzaju taki energetyzm, przebojowość. Natomiast co się, jakby odpowiadając na pytanie, jakie sprawy potoczą się po waszej myśli, to bym rzekła, rób to, co uważasz za stosowne, bo królowa buław jest bardzo mocno skoncentrowana na swoich własnych celach i z odwagą je realizuje, z odwagą po nie sięga, nie marnuje czasu, nie marnuje energii. A w sferze uczuć naprawa, poprawa, polepszenie, no, uzdrowienie, regeneracja po jakimś takim rozczarowaniu może być. To się nam tutaj pokazało. Poprawa. Też jakby raczej taki spokój, powiedziałabym, nie ma się do czego spieszyć, przemyśliwujesz jakieś sprawy, starasz się odpocząć. Bo pamiętajmy, że przed czwórką mieczy są trzy miecze, tak? Czyli jakby kwestia jakiegoś trudu, który nas dotknął, tak bym to określiła. Więc tutaj w tej czwórce mieczy jest dla mnie takie myślenie konstruktywne na ten temat, które powoduje, że po prostu jakby wypracowujemy porozumienie z tą sytuacją, z tym zdarzeniem, co przynosi nam spokój. W finansach, z buław, ale buławowej energii dużo. W finansach moment przełomowy, takie tak od wszechświata do działania, finanse, praca. Cokolwiek chcesz tutaj zrobić, po prostu będziesz miał pasję, wolę, energię do tego, żeby to osiągnąć i to może być jakby jakiś odpowiedni moment, drogi lwie, na podjęcie realnych działań, jeśli chodzi o jakieś plany, które miałeś wcześniej.
Co będzie przynosić Ci radość? As kielichów. O, uzdrowienie, samozadowolenie, zadowolenie w ogóle. Szczególnie przy czwórce mieczy, która nam się tutaj pokazała na pozycji miłosnych historii. Otwartość na miłość, spełnienie, ale też taka chęć do tego, żeby żyć pełną piersią. I to wynika z tego, że mamy szacunek i miłość do siebie jakby, i chcemy robić to, co nam sprawia przyjemność. Co Was zaskoczy? Rydwan. Jakaś podróż może, bo karta Rydwan to również karta podróży, jakaś, ale tak już jakby... Ale zaskoczy pozytywnie, jeśli już mam być z Wami szczera, szczególnie jeśli wyjeżdżacie z kimś, ze swoim partnerem na jakiś urlop. Natomiast ogólnie zaskakujące mogą być jakieś dobre wiadomości, jakaś komunikacja i coś się silnie, dynamicznie rozwija, bo bierzecie sprawy w swoje ręce. Druga część sierpnia. Co ważnego, na co ważnego zwrócić uwagę w drugiej części sierpnia? Tutaj się pokazuje otoczenie, które jest dla Was ważne, dla którego Wy również jesteście ważni. Otoczenie, z którym czujesz niesamowitą więź, jakby masz, do którego masz zaufanie, może rodzina. Na to należy zwrócić uwagę. Zobaczmy dalej. Jakie sprawy potoczą się po Twojej myśli? Pięć mieczy. No tutaj jakby cokolwiek walczysz, to, bo ta karta ma taką cienistą stronę, bo to jest czasami uważana jako karta bezsensownego zwycięstwa. Natomiast tutaj to zwycięstwo, drogi lwie, ta potrzeba posiadania racji, tutaj jakby to pójdzie po Twojej myśli. Czyli nie będziesz jakby czuł, że coś jeszcze można było zrobić, albo jakoś jeszcze można byłoby zadziałać, żeby zmienić tę sytuację. W sferze uczuć trzy monety. To raczej pokazuje się współpraca z kimś dla Ciebie ważnym na wielu płaszczyznach. To jest praca nad sobą, praca nad sobą wzajemnie, jeśli chodzi o partnerstwo w związku, współtworzenie. Tak? Co w finansach, sprawach zawodowych? Rycerz monet. Ciężka praca, która będzie miała przełożenie na wynik. Taki jest bowiem rycerz monet. Tutaj jakby ta ciężka praca, taka metodyczność, uporządkowanie, wytrwałość, to jakby powoduje, że wykonujesz zadanie, to, które było dla Ciebie ważne. To z kolei powoduje, że jakby zainwestowałeś konkretną energię w jakiś konkretny aspekt i właśnie utrzymujesz zwrot, w sensie ma to przełożenie na poprawę w finansach, tak? W sprawach zawodowych, coś rusza do dzieła, znaczy rusza dalej, ale chodzi mi o co, wiecie, to dla Was może być trochę takie męczące, bo ten rycerz monet jest czasami ślimaczy wręcz i może tego wymaga sytuacja.
Co będzie przynosić Wam radość? 7 mieczy. Spryt jakiś. Wyobraźnia, spryt, to, że możecie jakby tą wyobraźnią znaczy kierować się właśnie, troszeczkę polawirować. Przekonanie kogoś do swoich pomysłów, bardzo jakby moim zdaniem dla Was to musi być ważne, to Wam przyniesie zadowolenie tego sprytu, jak użyjecie. A zobaczmy, co Was zaskoczy. No głupiec, nowy etap, nowy początek, coś spontanicznego, jakieś zaproszenie być może na przykład. Głupiec jest trochę infantylny, więc może kogoś zaskoczyć infantylność kogoś w Waszym otoczeniu, tak? Jakby to zależy. Na co ważnego należy zwrócić uwagę w trzeciej części. 9 buław, nie poddawaj się, idź dalej, idź dalej, idź dalej. Możesz być zmęczony, możesz mieć czegoś dosyć, natomiast tutaj po prostu nie poddawaj się. Dobrze robisz, idziesz w dobrym kierunku, więc zobaczysz jakby potwierdzenie tej wierności, takiej nieustępliwości swojej własnej postawy. Jakie sprawy potoczą się po Twojej myśli? Małżeństwa, stałych związków, rozwoju duchowego. Papież mógłby być coachem lub kimś, kto wskazuje Wam kierunek do rozwoju, nadaje jakiś rytm. Jakaś stałość tutaj w ogóle są jakieś wartości ważne, uważam. To wszystko, co jest dla Was ważne, co jest dla Was wartością wyższą. Bycie zgodnym z tym właśnie, tak? Działanie w oparciu o jakiegoś rodzaju system wartości. To jakby się pokazuje jako sprzyjające. Co w sferze uczuć? Trzy kielichy. Fajnie spędzony czas z ludźmi, z przyjaciółmi. To jest dobra zabawa po prostu. Dla części z Was pojednanie na przykład, ale raczej takie chwile spontaniczne, radosne, które nas odżywiają, jak to się mówi. Dobrze się bawimy. Co w finansach, sprawach zawodowych? Koło fortuny. No to koło fortuny przynosi wiadomości, raczej powiedziałabym satysfakcjonujące tutaj, tak? Jakaś zmiana też, jakaś zmiana dosyć poważna. Moim zdaniem nie wszystko od Ciebie zależy, drogi lwie, bo to jest trochę taka dla mnie energia, w której musimy pozostać otwarci, elastyczni w stosunku do zmian, które się dzieją. Więc na to też bym zwróciła uwagę. Zobaczmy w takim razie, co będzie Ci przynosić radość. 5 kielichów. No dobra, będzie tutaj w trzeciej części sierpnia. Może być sytuacja, którą uznasz za Niezadowalającą, która wprawi cię w rozczarowanie, spowoduje jakieś napięcie i zaskakujące i radosne będzie to moim zdaniem, że tutaj dostrzeżesz, że w tej sytuacji jeszcze jest sporo do zrobienia. I skoncentrujesz się na tym, co masz przed sobą. Znaczy tutaj musiałbyś się odwrócić, złapiesz to, co masz za sobą po prostu w dłonie i ruszysz dalej do działania, tak? Nie poddasz się jakiemuś tam rozczarowaniu. Co Was zaskoczy. Widzicie? Macie ogrom siły w sobie. Cierpliwości. Przejmiecie inicjatywę z odwagą, ruszycie w jakimś kierunku. Czwarta część sierpnia. Intuicja, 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 kochani. Kierujmy się intuicją, waszym lwim instynktem. To się tu pokazuje jako istotne. Po prostu. Jakie sprawy potoczą się po waszej myśli? Rycerz mieczy. Rycerz mieczy ma pomysły generalnie. On jest pełen ambicji, jego motywuje intelekt, on jakby manifestuje sprawy, ma wysoką formę intelektualną, dużą pewność siebie, a jest bardzo aktywny, więc jakiekolwiek tutaj pomysły się jakby będą w was rodzić lub jakiekolwiek pomysły będziecie chcieli wdrażać w życie, to tutaj karta wskazała, że szczególnie przy tym faktycznie nastawieniu takim niesamowicie bystrym i takim trochę nawet powiedziałabym momentami jakby napastliwym, ale widocznie sytuacja może tego wymaga, to się potoczy po twojej myśli. Też przyszło mi do głowy, wykłócisz się z kimś o coś, wydyskutujesz sobie coś. W sprawie uczuć, <clears throat> rycerz mieczy. Tfu, rycerz buław w uczuciach. Żyje się raz. Robię to, co kocham. Tutaj jakby też dla mnie taka energia kogoś, kto po prostu chce się dobrze bawić. Chce zabawy, przygód w relacji. Tak? Po prostu. Finanse, praca, dwójka monet. Może trzeba będzie podzielić swoją uwagę na jakieś dwa aspekty i zająć się tym z takim jakby z tym samym natężeniem, zaangażowaniem i koncentracją. To chciałam powiedzieć. W ogóle wielozadaniowość w pracy i taka sprawność w rozstrzyganiu, w planowaniu pokazuje się, w ustalaniu priorytetów, powiedziałabym. Pokazuje się dla Ciebie ważna, drogi lwie, zdolność zawodowa do zaadaptowania się do obecnych okoliczności, do utrzymania tego balansu pokazuje się jako istotna.
Co będzie przynosić Ci radość? Księżyc, księżyc, księżyc. Może ryba, bo ta ryba tutaj tak silnie, ale ogólnie jakaś fantazja, jakieś randki. To jest taka energia trochę sekretów, taka z romansem w tle, ale też z drugiej strony pamiętajmy, księżyc, karta artystów, karta niesamowitych inspiracji, wielkich kreatywności. No to wszystko, co nienazwane, nienamacalne, niepołapane i co do czego dowodów brak, pokazuje się jako takie, które przynosi Ci radość. Co Was zaskoczy? Sąd ostateczny mówi o pokonaniu przeszkód i uważam, że to Was zaskoczy. Albo będzie dla Ciebie zaskakujące to, że ktoś oczekuje, że tutaj jakby powrócicie do rozmowy o czymś. Może ktoś Ci przeprosi Cię za coś, jakby, tak? To jest karta, pamiętajmy, wracaczy też, tak jak to się mówi, to zależy, ale ogólnie zaskakujące jest jakby, zaskakujące może być to, że nastąpi pokonanie jakiejś trudności, bądź jakaś taka transformacja, która spowoduje, że zrobi Ci się lżej. Dziękuję Wam bardzo, uważajcie na siebie, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.